Yo! Mamy to, w końcu to mamy. Kanye udostępnił na swoim Instagramie release date, jeśli chodzi o nowy album, jeśli chodzi o Dondę dwójeczkę. Tak jest, dobrze słyszycie, Dondę dwójeczkę. Od pierwszej części albumu Donda minęły już 4 miesiące, szczegółowo to 22 tygodnie, a jeszcze bardziej 152 dni. 4 miesiące od pierwszego albumu mamy już kolejny ciekawy zabieg. Mieliśmy podobne już sytuację, jak to było w 2018 roku bodajże, kiedy Good Music wypuściło albumy back to back, żebym nie skłamał, co tydzień albo co miesiąc. Wtedy dropił Kanye, dropił Nas. Jedna z moich ulubionych piosenek Nasa jest na tym krążku. Dropił Push, Teyana Taylor i chyba tyle z tego, co kojarzę. Do tej pory według mnie jeden z lepszych albumów, jeśli chodzi o Pusha T. Wszystkie miały po 7 tracków. Wczoraj, to jest 27 stycznia, Kanye na swoim Instagramie opublikował zdjęcie billboardu, na którym widnieje jego dom z Chicago, w którym dorastał. Oczywiście w płomieniach, tak jak to miało miejsce na ostatniej listening session, jeżeli chodzi o Dondę 1. No i oczywiście jest data, uwaga, 2 luty 2022 rok. Tak jest. Ja pierwszy raz, jak spojrzałem na to zdjęcie, to zrobiłem minę normalnie dosłownie taką i myślałem, że jest to w tym miesiącu, po czym spojrzałem, że już jest 27, nie? Więc siłą rzeczy nie. Ale z tego szoku i niedowierzania po prostu pomyślałem, że jest to styczeń i luty. Anyway, w poście, który Kanye udostępnił, napisał: Donda 2 nadchodzi 2 luty 2022, a producentem wykonawczym tego albumu jest nie kto inny jak Future, aka Pluto, znany z takich utworów właśnie jak Mask Off, Poppin' Tags, Move Dope, no i oczywiście singiel z Drake'em, który walnął ponad miliard na YouTubie, Life is Good. To, że Future jest producentem wykonawczym, rozwaliło mi kompletnie głowę. No jestem ciekaw, jeżeli to będzie utrzymane w tym samym filmie jak poprzednia Donda, słysząc, że Future jest producentem wykonawczym, osoba, jakby nie patrzeć, odpowiedzialna za brzmienie, za jakiś influence, etc. Jest na pewno grubo i mam nadzieję, że przygotują dużo bangerów. To tylko nazwa albumu, tak? Donda. Trudno powiedzieć, tak naprawdę trudno powiedzieć. No ale dobra, mimo wszystko, mamy już datę. Niektórzy się śmieją w internecie, że jest to kolejny placeholder, jak to było w przypadku Dondy jedynki. Miejmy nadzieję, że nie, ale o tym raczej pogadamy w innym filmie. Kolejną rzeczą, jaką udostępnił Kanye, było Instastory, na którym widniał tekst jakby przyklejony z Wikipedii, czyli po prostu miał na celu wytłumaczyć nam, o co głównie chodzi. Tłumacząc to na język polski. Według gwiazd Stany Zjednoczone w końcu doznają duchowej przemiany dzięki swojemu pierwszemu w historii powrotowi Plutona 22 lutego 2022 roku. Astrologicznie powrót Plutona ma miejsce, gdy ciało niebieskie powraca do tej samej pozycji na wykresie urodzin, w której to było pierwotnie. Jeżeli znacie dobrze Kanyego, jesteście zaznajomieni z jego twórczością, jest tu dużo odniesień do horoskopu, do jego odrodzenia pod nazwą jaką jest Ye. Jeżeli chodzi o Plutona, nawiązanie oczywiście do twórczości Future'a, do jego osoby, może to być tylko jedno z nawiązań. Poza tym, że dostaliśmy billboard z datą, tekst rodem z Wikipedii, dostaliśmy także okładkę. Na okładce widzimy dom. Jest to prawdopodobnie dom Westa, w którym dorastał, czyli ten sam, który widnieje na billboardzie. Znajduje się pod nim napis Shooters inside my crib. Widzimy właśnie jakichś strzelców z karabinami i z laserami. Tron, który jest wklejony jakby w centrum tego domu i cały ten dom jakby stoi na drugim tronie, albo to jest jakaś część rzeźby w stylu azjatyckim, albo w stylu buddyjskim, trudno mi tutaj to określić. Natomiast jeżeli chodzi o elementy tej podstawy tego tronu, bardzo mi przypomina vibe'owo ostatni klip do piosenki Westa Heaven and Hell. Kiedy pierwszy raz to zobaczyłem, bo to było dosłownie parę minut po publikowaniu, myślałem, że to może jest jednak jego okładka albumu, natomiast no trochę się przyjrzałem bardziej, zobaczyłem ten napis, poczytałem trochę w necie, zobaczyłem, jakie plotki krążą w czeluściach internetu. No nie jest to na pewno cover art, jeśli chodzi o album, jest to prawdopodobnie cover art nowego singla z Migosami bądź z Quavo. Dowiemy się na dniach. Mam nadzieję, że jakiś singiel się pojawi, no i że dostaniemy więcej newsów w przyszłym tygodniu. No różnie z tymi datami jego premier jest, więc ja na razie bym to na chłodno potraktował, ale jak jesteście Stanami, wiecie, że tak się nie da. Póki co mamy chyba tyle. Luty to będzie miesiąc Kanye. Yeah Month baby, you know what it is. Czekamy na albumik, jeżeli chodzi o jakieś predykcje, co może się pojawić, albo moje życzenia odnośnie albumu, oczekiwania wobec tego krążka. To na pewno będzie zawarte w kolejnym filmie. No i wydaje mi się, że chyba tyle. Trzymajcie się. Siemaneczko.